Z tej strony... Farka, farka, farka Zapraszam Was na kolejne Obi w Roblox i dzisiaj będziemy uciekać przed tym groźnym woźnym, który nazywa się Joe. Mamy już tutaj wyłączoną kamerę z pierwszej osoby, tak więc zaczynamy. Ogólnie ja zawsze uważałam, że w szkole nie rządzi dyrektor, tylko właśnie groźny woźny albo groźny woźny, który sprawdza dokładnie, kto wchodzi i wychodzi ze szkoły, kto zmienił buty, czemu ja tutaj jestem na tablicy. Utrzymuj czystość, znać. Czemu? Co? Co? Ja jestem celem jakimś tutaj? Oj, śmietnik został przewrócony. Strzałki nas tutaj prowadzą, tak więc otwieramy. O, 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 o! Zauważył nas! Chyba wyszliśmy niepotrzebnie z klasy. Tak więc uciekamy przed groźnym woźnym. Zaraz mnie miotą. tutaj trzaśnie. No nie! Ej, co tu się dzieje? Co to za woda? A! Złapał mnie! Ja nie widziałam żadnej przeszkody. Co to do mnie spowolniło? Ten zrasza, czy zaczynamy jeszcze raz? Dobra, uciekamy przed nim. Tutaj widzimy, że jest 12 godzina, więc środek lekcji tak naprawdę. Oj, tutaj musimy chyba do boczku pójść, bo inaczej się znowu poślizgniemy. Która moja szafka jest? W ogóle dajcie znać w komentarzu, czy macie w szkole szafki takie zamykane, bo jak ja chodziłam do gimnazjum, to miałam. O, to tutaj będę bezpieczna. Oj! drzwi się zamknęły i co tam byczku, co tam, nie możesz wejść? Ale jakie on ma czerwone oczy, on jest bardzo zły, chyba że się pełętamy po prostu po korytarzu. O, automaty! Ui, ja chcę gumy do rzucia. Albo coca -Cola, ale chyba Coca-Coli nie ma. Ja coca tutaj mamy jakieś nagrody, co? Jak to zrobić, jak to zdobyć? Ej, możemy tutaj innych graczy zamrażać? Możemy innych graczy zamrażać, co to? Romans? Co to znaczy romans? Czekajcie, zaraz to przetestujemy, to tylko 15 robuxów kosztuje, co to nam da? O! Co? Dlaczego to się nie kupiło? Halo, jeszcze raz! Nope! Ej, nie da rady tego kupić, ale lipa! Dobra, idziemy do wyjścia, tam jest wyjście ze szkoły, ja już chcę do domku, ale chyba jest niestety zamknięte. Tutaj mamy coś, co? Co? Klozet? Jaki klozet? Ej, co jest? Co to za dziura? Co tu mamy? Miotła złota, miotła Harry Pottera, czy to będziemy mogli kolekcjonować sobie? Jeden na sześć znaleziono. Tutaj co, co tu mamy? Ktoś zaginiony jest i ten tutaj groźny woźny jest zamieszany w zaginięcie tej osoby. Uuu, czyżby on był naprawdę taki groźny? Co tu za dziura jest? Boję się tam wskoczyć, ale dobra, skaczamy. Ui! Secret Bunkier! To on sobie wykopał tutaj bunkier? Na wypadek jakiejś, nie wiem, apokalipsy, czy co? Kamery nawet zamontował. O, mamy jakiegoś gracza tutaj, hello. Wygląda trochę jak Wednesday, albo ta dziewczynka, co ze studni wychodziła. Dobra, tu ptamy dalej. O, o, on już tam jest i na nas patrzy. I oczywiście mamy kolce, ale nie ma lawy. O, święty checkpoint. To jest święty checkpoint? Święty checkpoint! Coraz dziwniejsze te checkpointy tutaj robią. Dobra, skaczemy, idziemy. Hello, Ej, on ryczy na nas, ej, prawie mnie zepchnął, co jest z tym gościem, czekaj na mnie, ja cię zaraz zepchnę, a, a sam spadł, nieważne, ej, jak się do niego podejdzie, to on tutaj tak ryczy jak lew na nas, można go dotknąć? Nie, nie da rady, dobra, to idziemy dalej, nie, nie denerwujmy go, bo zaraz... Pacnij mnie jeszcze miotłą, czy coś. Kolejna miotła! Jak w Harry Poterze złota miotła. Harry Pottera, 2 na 6 mamy. Dobrze, że strzałki tutaj są, bo bym nie wiedziała totalnie, gdzie iść. Ej, co tu się dzieje? Tu jakiś jego brat bliźniak jest? Zobaczcie. Oj, też ryczy na nas tutaj już. Ej, ile ich jest tych groźnych woźnych? Ile macie w szkole tych groźnych woźnych? Ja pamiętam, jak chodziłam, to gdzieś z dwie były, na całą szkołę. Chyba, że było ich więcej, się zmieniały. Nie wiem, ale zazwyczaj były dwie panie zawsze w kanciapce. Siedziały? Co się stało tutaj? Czemu ja się tak przewróciłam na tych rurach? Klaudia! Na pewno Klaudia coś tutaj z tymi rurami zrobiła. <grytania> Milusia Klaudusia jest specjalistką od rur. Ej, ale te nie są zardzewiałe, zazwyczaj są zardzewiałe te rury. Antygrawitacja. A co? Co to jest? Kuchenki jakieś kasowe? A nie, to jest chyba jakiś generator prądu. Dobra, mamy teraz tutaj jakieś wiatraczki, tak więc latamy, oj, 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 oj czekajcie, muszę to wyczuć mm, uu, myślałam, że spadnę ja latam, ja latam Ui! E, halo, czemu przestałam latać, halo co się stało tutaj, ej zepsute wiatraczki są, dlaczego ja nie mogę tutaj co jest czekajcie, a może z tych się da wybić moment jak spadnę, o i teraz dawajcie, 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 ej no co jest, ja tam przecież, aha nie przeskoczę Pomiń etap. No dobra, zaraz zobaczymy, może pominiemy ten etap. Bo chyba coś tu zepsuty jest. Prawie spadłam. Może trzeba skakać, a może ja coś powinnam nacisnąć? Dlaczego to nie działa? Dobra, czekajcie, zrobię sudoku i mamy pomiń etap. Ile to kosztuje? 35 Robuxów. Czy to jest ta gra, która wyłudza Robuxy? Nie dam rady tego pominąć? No właśnie, bo ja mam coś nie tak z kontem. Halo, Gravity Coil odblokuj, a może to mi Czekajcie, może tym przeskoczę. O, dobra, tym damy radę chyba teraz. To dobrze, że to za darmo było, może twórcy gry wiedzą, że mają problem z przejściem tutaj, że te wiatraczki nie działają i dali nam specjalnie tutaj tą yy, sprężynkę antygrawitacyjną i od razu sobie weźmiemy miosło, jej! 3 na 6 znaleziono. Na którym poziomie jesteśmy na szóstym, tak więc oj, czekajcie, coś mi się tu włączyło. Halo! Jak to wyłączyć? No naciska! Się nie wyłącza. No nie wierzę. Dobra, czekajcie, zrobię reset charakter. No nie, nie, mogę tego kurczę zamknąć! Co ja zrobiłam? Dobra, ponaciskam to, co potencjalnie mogłam nacisnąć. No nie da rady, co ja muszę zresetować grę? Dobra, jestem w tym samym miejscu, podniosę jeszcze szybciutko tutaj tą miotłę. I tuptamy dalej. Ogólnie po drodze jeszcze musiałam raz zresetować grę, bo zacięły mi się właśnie te drzwi od klasy i nie mogłam wejść i zacząć jeszcze raz. Dobra, mamy checkpoint. He is coming jest napisane. Nie ma tu miotły? Chyba nie ma tu miotły. O, o! Ale wyważył drzwi! A, dobra, szybko uciekamy, uciekamy, uciekamy. Mam nadzieję, że teraz nic mnie tutaj nie zrazi wodą. Co tu jest napisane? Co? U! U! Zjeżdżam po barierce! Zobaczcie, co się dzieje! Ej, miotła, miotła, miotła! jak stąd zejść? Dobra, podnieśmy tą miotłę, ja już ją widziałam z daleka, można jeszcze raz? Ja chcę jeszcze raz, a może wróćmy się do niego, zobaczymy czy będzie nas gonił jeszcze raz Oj! Co się stało? Wyleciałam poza mapę, co ja nie mogę tam z powrotem wejść? Oj, wyleciałam poza mapę no nie, co ja zrobiłam? Tak nie miało być Oj! Dobra, na szczęście mogłam wrócić z powrotem on tam dalej czyści podłogę i tańczy Czekajcie, przeskoczę go i pójdziemy do jego pomieszczenia tutaj. Odkryjemy jakieś tajne przejścia. Ale jejku, ile jeszcze do przejścia ja tutaj mam. O, o. Dobra, tu mogę przejść. Oj, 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 dobra. Co tu mamy? Do samego jak chyba jakieś tajne zadania do wykonania. Fajnie, że mogliśmy się cofnąć. A jak go dotknę? O, można go dotknąć. Hello. Można nawet na niego wejść. Chodź, pomogę ci pozamiatać tutaj szkołę. Co się dzieje? Oj! Wyleciał. Wpadłeś w moją pułapkę! Ha, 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 ha. Nieprawda nie wpadłam. Ogłuszył mnie chyba miotłum. Yy, Zacięłam się coś. Halo, halo. Wiecie co, ja chyba tej gry nie przejdę, no cały czas mi się coś tutaj zacina. To jest pierwsza gra, która ma tyle błędów. Czekajcie, jak kupię pomiń etap, czy uda mi się, czy nie? No nie chcę mi się znowu, kurczę, zaczynać od nowa. Two years later. Dobra, tym razem mogę się ruszyć, mogę się ruszyć. Nareszcie. Ej, co tu Kupa robi? Ooo, ja nie chcę zostać tej Kupy. A może jednak? Dobra, nie. Ja chciałam tylko tą miotłę podnieść. Idziemy teraz do wentylacji. Nie będziemy oczywiście sprzątać jego Kupy, którą zostawił, no bo kto inny? Oj, czekajcie. O nie, i znowu mnie wygło. To... Jak na placku upadłam. Co to za piły? Dobra, ostrożnie, żeby tylko ich nie dotknąć. Ojejku, jakie dźwięki się włączyły! Co on trzyma tutaj w tych podziemiach? Ja nie wiem. Dobra, idziemy dalej. Co to beczki jakieś? Toksyczne beczki. Musimy je pomijać, żeby nie dostać. Ej, tutaj! No nie, spadłam do szlamu! Nie wiedziałam, że to jakieś przyspieszonko będzie. A może odpalę tą grawitacyjną tutaj sprężynkę, co będzie szybciej? Może nie wpadnę tak od razu do tego szlamu? Wow, wow, wow! Ej, czekajcie, nie! O! Wow. Powolutku. Okej. Okay. Udało się przejść, ale szlamiku tutaj leży. Au! Dotknęłam chyba go. Naprawdę? Punkt kontrolny. Co ja teraz mam? Chyba muszę przeskoczyć, tak? A nie, trzeba było obok przejść, okej. Okay. Nieważne. Kurczę, teraz jakieś tratwy mamy do przejścia. Więc tuptamy. Mam nadzieję, że one się nie schowają. O, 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 ale strasznie szybko chodzą jakieś toksyczne tutaj opary. Dobra, przeskoczmy sobie, a co tam? Żadnej miotu jeszcze po drodze nie widziałam. Ta gra już trwa za długo. O o, wentylator. O, ten działa akurat. No nie i laser mnie przeciął najgorzej. Gdzie to trzeba było iść? Tutaj trzeba było iść. Okej. Okay. Dobra, tak, tak i tak. I teraz na bok, tak? Będzie nas strącać? Nie, dobra. To nie było trudne. Co tu za ręka. O! Aś, przestraszyłam, nie wiedziałam, że tak szybko mnie wciągnie tutaj. Chcę zdobyć tylko tamtą miotłę, może mi się tak uda... A, nie złapał mnie, ale mam tą miotłę, tak? Mam tą miotłę, dobra, lecimy, nie zaczynujemy się. Żeby nas lasery tutaj nie przycięły. Tutaj nam każe strzałka coś nacisnąć. Nacisnęłam? Halo? Czyli powinnam zrespić jakiegoś wózeczka czy coś? Ale klikam i nic się nie dzieje. O, dobra, myszką trzeba było kliknąć. No dobra, wsiadamy i jedziemy. Jak to się tym jedzie? Nie, ej, nie no, no nie działa nic w tej grze, nie działa! Dobra, idę na pieszo po torach. Ale wydaje mi się, że zbliżamy się już do walki z bosem, bo tutaj jest chyba 20 stage w tej grze, ja jestem na 19, więc chyba jak tutaj przejdziemy do góry, to już będzie walka z bosem. Oczywiście nie zebrałam wszystkich miotełek. Tam coś jest, chwila, tu jakaś strzałka była. Może tajne przejście jakieś ukryte? Chyba nie. Dobra, idziemy do góry. Sala gimnastyczna, czyli walka z bossem tutaj będzie. Ojej, ale rozwalił, co? Jest budynek. Dobra, czy ja coś dostanę do walki? Nie, on mnie wciągnie odkurzaczem, muszę uważać. Oj, wypadłam poza mapę. Co tu mamy piłkę jakąś, może tą piłką będę mogła w niego rzucić? Chyba nie, nie bardzo. Co ja mam zrobić? Jak ja mam przetrwać? Może wskoczę tutaj? Oj, nie! Najgorzej. Ej, a może tam mam wejść, co? Skąd on wyszedł? Nie, chwila, strzałki tutaj prowadzą. To może nie będziemy się z nim bić, jednak? Dobra, nie zatrzymujmy się, bo mnie wciągnie znowu. Tutaj do tej kratki? Gdzie ja mam wejść? Co? To koniec? Ja myślę, że. Bitwa miotła jest lepsza. O, dobra, dobra, mam. Bazukę, mam bazukę. Tamta scena w ogóle niepotrzebna była. Dobra, bijemy się z nim, Byj, ¡Ała! Rzucił we mnie miotłom! Nawet przyciągnął ją. Ała, ała! Gdzie moje życie jest? Nie widzę mojego życia. Dobra, bijemy się z nim. A, nie, zacięłam się. Aha, jakieś lasery, lasery, lasery uruchomił. Dobra, ma mało życia już, ma mało życia. Może się uda. Szczelam w niego. A, a, dobra, dostał. Mam nadzieję, że już nie wstanie. Żyje? Ej, co się z nim dzieje? Helikopter przyleciał po mnie. Dobra, uciekamy, póki mamy Linę uciekamy. Jak tam wejść? Halo? O, dobra. Idę, idę, idę. Ciężko się wchodzi. O, no ja skakałam po prostu, a nie wchodziłam. I to jest koniec już? Czy to koniec? Pobiłeś groźnego woźnego dzięki za grę. Powiem mam tak, ta gra byłaby o wiele krótsza, gdyby nie te błędy. No nic, ale mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie dużo łapeczek w górę. Ja wam życzę udanego dnia i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!